Dzień dobry, witajcie. 17 marca, z rana, jak zawsze, czwartek, aktualizacja na serwerze europejskim. Omówimy sobie standardowe zmiany, co tam weszło, co wyszło i tak dalej, i tak dalej. Włoskie niszczyciele, część pierwsza, czyli standardowa przedsprzedaż okrętów drzewkowych. Nie będę tutaj się jakoś bardzo rozgadywał o gameplayu i tak dalej, bo zrobię prawdopodobnie w przyszłym tygodniu materiał oddzielny, żeby wam scharakteryzować linię, czym to się je, dlaczego, po co i jak w ogóle. Zaraz sobie omówimy tylko, co tam będzie do zdobycia i w jaki sposób, co tam w zasadzie, jak, dlaczego. No ale fajnie, włoskie niszczyciele. Cieszę się bardzo. Wczesny dostęp, czyli oczywiście dwójka jest za darmo w zestawach codziennych, trójka w zestawach płatnych codziennych, czwórka, piątka, szóstka, siódemka i ósemka oczywiście w kolejnych zestawach za żetony włoskie. No i będzie można zdobyć 4700 żetonów za darmo, co nam da opcję zdobycia siódemki za friko. I standardowo dziewiątka w zestawach płatnych po 1000 dublonów, czyli 60 zestawów jak komuś polosuje, to może szybko zdobyć. No a jak ktoś chce koniecznie mieć już dychę bardzo szybko, no to będzie mógł oczywiście wykupić wszystkie zestawy i zdobyć ją <sighs> za dublony, tak. Czyli standardowo co, czyli to samo co przy wschodnioazjatyckiej linii krążowników. No cóż, musimy się chyba do tego przyzwyczaić, bo to się raczej nie zmieni. Próby męstwa, czyli znowu wracamy do eventów, do zbierania tokeników i tokeników, tak jak do tej pory były wybory drużyny, to i tak i tym razem to będzie. Zbieramy, robimy, w zasadzie te misje robią się same, wystarczy grać i to tyle, jeżeli chodzi. Będą więc kapitani do zdobycia, żetony, które będą potrzebne do właśnie odblokowania siódemki, więc trzeba będzie to grać, no ale tak jak mówię, to się zazwyczaj robi samo. No ewentualnie dla tych, którzy mało grają, to będą musieli troszkę więcej przycisnąć, żeby tą siódemkę zdobyć. Ale te misje powoli wpadają. Taka ciekawostka, zazwyczaj czwarty team jest w pierwszym tygodniu, zauważyłem, szczególnie ostatni team jest najczęściej wybierany, ale w pierwszym tygodniu najwcześniej zazwyczaj on jako pierwszy <laughs> zdobywa wszystkie te tokeniki. Taka mała ciekawostka. Wschodnioazjatyckie krążowniki wchodzą już normalnie do drzewka i będą gotowe do zbadania. Ja na Sojongu już mam odłożonego expa, więc tylko wejdzie aktualizacja i G nam zawita w porcie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć coś więcej o nich, to zapraszam do materiału. W poniedziałek był materiał, o którą linię wybrać właśnie z tych krążowników, czym, jak tam zrobić kapitana, jak tym grać, na co zwrócić uwagę, no i czy w ogóle warto, to zapraszam do tamtego materiału. Brutalna walka, która kiedyś się nazywała Dziką Falą. Uwielbiam ten event, po prostu go kocham. Niestety nie powiedziano jeszcze, co dokładnie będą za nagrody. Pewnie żetony i w ogóle. Kiedyś można było w nim zdobyć Benama, Hilla i tam jeszcze trochę innego szajsu. Będziemy mieli sporo okrętów, bo aż 9, które będą tam się czym co nieco będą się charakteryzować. Zapraszam do przeczytania ewentualnie. Nie będę tutaj, znaczy ogólnie mam zamiar zrobić oddzielny materiał o tym też, gdzieś tam omówię co i jak. Na pewno będę w to grał dużo, bo ja się w tym świetnie bawiłem i zapowiada się, że będę się znowu świetnie bawił, bo zasady się praktycznie nie zmieniły. Poza tym nie pamiętam tylko tego o wzmocnionych dziobach, czyli taranując okręty przeciwnika otrzymacie mniej uszkodzeń, jednocześnie zadając ich więcej. To ciekawe. Wyniki bitew, czyli liczba PD i kredytów będzie zależna od miejsca na końcu twoja drużyna jaki zajmie, więc trzeba będzie się nieźle postarać, żeby przeżyć jak najdłużej i skasować przeciwnika. A tam naprawdę fajne akcje odchodziły, więc ja nawet jakby nagrody były biedne, to i tak będę w to grał, będę się bawił. Tym bardziej, że za zdobyte PD, które będziemy mieli zdobyte expy na dowódcach, to potem zostanie zamieniony na elitarny exp dowódcy, więc zawsze to tam trochę elitarnego będzie można pofarmić. Pewnie jakieś super ilości tego nie będzie leciały, no ale jak można od samego grania, no to zawsze tam się coś pod expi. Niestety nie wiadomo jeszcze co nieco, jeżeli chodzi o nagrody, także poczekamy, niebawem się pewnie pojawi jakiś news w tym tygodniu, tak obstawiam. Zmiany w mechanice gry, pojawiły się zmiany w kamuflażu, jego maksymalnym zasięgu i dynamicznym zasięgu kamuflażu. No i tutaj zasięg wykrywania, przepraszam. O tym zrobię oddzielny materiał najprawdopodobniej, bo tego się nie da tak hop siup wytłumaczyć. To są dosyć konkretne zmiany. Podstawowy zasięg i tak dalej, i tak dalej, więc postaram się o tym zrobić oddzielny materiał, wyjaśnić wam. No, jest to dosyć ważna i nieważna zmiana, ale to już wam opowiem w drugim oddzielnym materiale, który się pewnie też pojawi gdzieś jakoś w przyszłym tygodniu, bo w tym tygodniu będzie jeszcze materiał z Satsumem na kanale, a potem mnie nie ma, wyjeżdżam. Poprawki efektów graficznych. Dalej udoskonalają starego rzęcha, czyli stary silnik, na którym stoi World of Warships, no ale fajne te poprawki wyglądają, coraz to nowsze mapy, jakieś tam pogoda, eksplozje samolotów, otrzymywanie superkontenera, czyli co? Otrzymywanie superkontenera, deszczu, dymu, tylko okrętu biorąc udział w wydarzeniu. No, spoko, zobaczymy, jak to się będzie jadło i jak to tam ostatecznie wyjdzie. Naprawiono błędy przy modelach, jakichś efektach, jeżeli chodzi o Satsumę, Midwaya, Ryu, Ruperta i Mikołaja. Pola aktywowana miękkich cząsteczek zostało usunięte, ponieważ po uwzględnieniu optymalizacji nie mają już one wpływu na wydajność. Opcja ta będzie od teraz zawsze włączona. Aha, dodano do gry algorytm dla obiektów sprawiających, że mają one mniej głębi, są bardziej realistyczne. Ok, przechodzimy z prezentami, wpatrujcie żetonów. A, no i tutaj będą żetony, ja już odebrałem, więc podeślę wam link, jak zwykle, <laughs> o ile nie zapomnę. Podepnę go pod materiałem, i żebyście mogli sobie kliknąć i odebrać prezencik. Tym bardziej, że tutaj są dwa prezenty. Zbrojownia, będzie można za węgiel kupić kontenery 6 lat World of Warships, jeżeli ktoś nie uzbierał do pełna tej kolekcji, to będzie można sobie teraz ją ewentualnie dozbierać, a warto, bo tam jest super kontener i 6 kontenerów z prezentem. No i pamiątkowa flaga. Dodano do zbrojowni smoczy kamuflaż dla Ragnara za żetony rankingowe, więc w sumie całkiem ładnie to kamo wygląda, ale chyba wolałbym to za żetony klanowe. Dodatki, zmiany zawartości.
Czyli dodano stałe kamuflaże dla Belfasta, Belfasta 43, dla nowych włoskich niszczycieli, jakieś tam naszywki, oczywiście naszywki, naklejki, dowódcy i cała ta masa, która wchodzi razem z nowymi liniami. No dodają, no to dodają. Nowe okręty następujące zostaną dodane do testów, czyli francuska linia krążowników, tak, spodziewajcie się materiałów, i Łami, który będzie dostępny za węgiel, ale nie wiadomo jeszcze za ile i kiedy, Niemiec, który będzie dostępny za stal, ale też jeszcze nie wiadomo co i jak, no i Edgar, czyli super krążownik brytyjski, ale Minotaur, tylko taki troszkę lepszy. Dzień premki do odebrania oczywiście też dam w linku, no i cała masa innych mniejszych podmianek, zmianek, gdzie jest tego całkiem, całkiem sporo, mniejsze poprawki geometrii tekstów do okrętów. Zmieniono na przykład, dodano możliwość zbadania całej linii jednym przyciskiem. Jeżeli ktoś resetuje i resetuje za FreeExpa, to nie musi teraz klikać za każdym okrętem, tylko może sobie po prostu kliknąć raz i porządnie i wtedy wybada mu się całe drzewko. Na pewno błąd, który sprawił, że w bitwie niespodziewanie się kończyła ze względu na błędne obliczenia kolizji pocisków z tonącymi okrętami. To jest ciekawy błąd. Ciekawe, jak oni na to wpadli. Zoptymalizowaliśmy obliczenie kolizji z okrętami w bitwie. Mniejsze zmiany wprowadzono niż w interfejsie portu. Zaktualizowaliśmy efekty walut i zasobów, poprawiliśmy opisy okrętów i daliśmy inne, drobniejsze szczegóły. Zmiany w interfejsie. Na pewno błąd, przez który zniszczony dział baterii głównej i wyrzutni torpedowej wydawał odgłos obracania. Głośność silnika samolotu w porcie został zmniejszony, głośność pożaru i zalania okręta zmniejszona się coraz bardziej równolegle w stosunku do zmian odległości. Dodano brakującą wiadomość załoga dla przeciwlotniczych standardowej gotowości do hiszpańskiego dubbingu. O, to spoko. Odpowiednie komunikaty głosowe są teraz otworzone następnych dowódców Baltimore i tak dalej, i tak dalej. Gdy zniszczony jest myśliwiec albo samolot zwiadowczy okrętu. No i cała tego masa jeszcze tutaj do zapoznania się, zaktualizowano ikonki kontenerów i tak dalej, i tak dalej. Jest tu tego oczywiście nowa linia włoska, w końcu Azjaty wchodzą. Dla mnie najważniejsze w tej aktualizacji to jest osobiście dzika fala, która się obecnie nazywa teraz Brutalna Walka. Nie wiem, dlaczego zmienili nazwę, no ale dobra, zmienili to zmienili. No i sam ciekaw jestem, co to będą za nagrody. Grał, grał, jeszcze raz grał będę na pewno, także spodziewajcie się na streamach, że trochę się będzie działo. No i będzie można dywizjony pograć, bo to można grać solo albo ze swoim dywizjonem, także trzeba zebrać mocny dywizjon i klepać te expy, i klepać te expy. I tak dalej. Ciekaw jestem, jak to wyjdzie z expem i kredytami. Jak ostatecznie, czy to się będzie opłacało, czy nie. No i co będą za nagrody. No i znowu siódemka za darmo, jeżeli chodzi o włoskie niszczyciele. No trudno. Po co cała ta reszta, skoro siódemkę i tak dostajemy? Tylko robimy problem następnym nowym graczom. No ale dobra, nie rozgaduję się, może jakiś oddzielny materiał o tym kiedyś zrobię. Dajcie znać, co myślicie o aktualizacji. No to trzymajcie, hejo i papa, do następnego.